Cześć, dzień dobry, Michał z tej strony. 6 lat czekania, 6 lat spekulacji oraz 6 długich lat rosnących oczekiwań względem GoPro Max 2 dobiegło końca. Tak, moi drodzy, nareszcie jest nowa kamera 360 od GoPro, właśnie ukazała się na rynku i wniosła sporo nowości, nowoczesnych rozwiązań oraz śmiało można powiedzieć, że marka GoPro wraca na szczyt. Tyle, że nie. Daliście się nabrać? Ja początkowo też. Po pięknych słowach czy pstryczkach w stronę konkurencji, które wytykały ich wady, dostaliśmy produkt, który jest... No właśnie czym? Czym tak naprawdę jest Max 2? Na to pytanie odpowiem w dzisiejszym materiale. Na początku chciałbym zaznaczyć, że dzisiejszy film nie jest sponsorowany, a kamerę oraz akcesoria zakupiłem osobiście. Standardowa widzę już wydmuszka. <laughs> Nasza wydmuszka do jajek. Ale nic z tym już sobie musimy, do tego się musimy po prostu przyzwyczaić. Jak to otworzyć? Ok. Mamy to. Co my tu mamy, moi drodzy? Trochę papierów. Instrukcje, jak korzystać. Instrukcje, jak korzystać, jak włożyć baterię i podłączyć. Nic nowego. Zachęcenie do subskrypcji. Ściereczkę do wycierania obiektywu. No powiem wam, <laughs> że o kurde. Szału nie robi, łatwo zgubić. Standardowe naklejeczki. Więcej instrukcji obsługi, jeszcze więcej instrukcji obsługi. Jest chociaż język polski, moi drodzy. Tak na szybko przelecimy, czy chociaż jest. W sumie powinien być, jest polski, ale to są tylko jakieś ważne instrukcje dotyczące produktu i bezpieczeństwa. To standardowo, co musi się znaleźć, nic więcej tu nie ma. Dobra, oraz zawartość naszego pudełka. Kabelek USB typu C do C. Tutaj znajduje się nowa bateria, czyli nowa. Te baterie to są w tej samej chyba technologii, które znajdują się w serii Hero. Ciekawe, czy pasują do starszego modelu. To trzeba się będzie dowiedzieć. I tutaj mamy co? Standardowe mocowania. To jest nic nowego. Mocowanie do kasku. I jest nasza śruba mocująca na samym dole, którą wyjąć teraz oczywiście będzie mi trudno. <laughs> Udało się. Jest i śruba mocująca oraz najważniejszy punkt programu, czyli sama kamera. O, nieźle. Ale tutaj radiator dowalili. Ło, panie, ale to się będzie grzało.
<laughs> Kurde, mam nadzieję, że chociaż <laughs> nie będzie się przegrzewało. Cała jak zwykle w takich białych kawałeczkach tej wytłaczanki tego papieru, który się niesamowicie sypie i te kamery zawsze są takie brudne po wyjęciu z pudełka. Nie wygląda to fajnie. GoPro Max 2 trzyma się swojej klasycznej kwadratowej konstrukcji. Sama kamera jest niewielka i zarazem mniejsza od kamer konkurencji, a waga wynosząca 195 gramów stawia ją pomiędzy DJI Osmo 360 ważącą 183, a X5 od Insta360 ważącą 200 gramów. Byłem sceptycznie nastawiony do projektu samej kamery, ale po wyjęciu jej z pudełka i bliższych oględzinach bardzo mi przypadła do gustu, a w szczególności ten masywny grill z logo producenta. Przykuł moją uwagę, bo chyba ktoś tu rozwiązał problem z odprowadzaniem ciepła, ale nie uprzedzajmy faktów. Max 2 posiada dwie soczewki, co najważniejsze wymienne w bardzo prosty sposób. Wystarczy je odkręcić. Nie potrzeba wysyłać kamery w celu naprawy lub kupować specjalnych narzędzi do ich wymiany. Bardzo fajne rozwiązanie. Niestety wymienne soczewki od dnia premiery kamery nie są dostępne w sklepie, więc na chwilę obecną wymiana jest niemożliwa. Z przodu kamery znajdziemy niewielki ekran, ale w pełni wystarczający, choć trochę irytuje, że jest delikatnie przesunięty w prawo. Powyżej, obok soczewki znajduje się mikrofon, których sama kamera posiada aż 6 sztuk. Na obudowie znajdziemy dwa fizyczne przyciski, gdzie jeden odpowiada za przełączanie trybów, a drugi za włączanie i wyłączanie kamery. Od spodu możliwość montażu kamery na trzy sposoby: śruba montażowa, mocowanie magnetyczne oraz motylek. Z boku umieszczone są drzwiczki, za którymi skrywa się port ładowania, bateria oraz port na kartę pamięci microSD. Całość jest wykonana z dobrej jakości materiałów i wygląda na bardzo porządną konstrukcję. Max 2 jest wodoszczelna do głębokości 5 metrów bez dodatkowej obudowy. To znaczy wyłącznie bez dodatkowej obudowy, ponieważ obudowy do nurkowania na próżno szukać w sklepie, gdyż GoPro nie ma jej nawet w swojej ofercie. Na dzień dobry wita nas brak języka polskiego. Jak widać, prawie 40-milionowy kraj to wciąż za mało dla tego producenta. Samo menu oraz całe UI jest dobrze znane z innych modeli i nie różni się praktycznie niczym. Ale co gorsze, to nie nadaje się ono kompletnie do kamery 360, a przynajmniej w wersji, którą tu zaimplementowano. Podczas nagrywania mamy podgląd z obu soczewek, klasyka, ale wyłącznie w linii prostej. Nie ma możliwości przesunięcia obrazu w dowolnym kierunku, serio. Ale żeby tego było mało, to podczas przeglądania galerii jest dokładnie tak samo, więc jeśli kamera nie jest ustawiona centralnie na obiekt, to sprawdzenie, co dokładnie się nagrało, nie jest możliwe.
Ze zdjęciami jest jeszcze gorzej, bo tu kamera wyświetla je całe w płaskiej panoramie na obrazie. To jest dramat. Ale to nie wszystko. Po uruchomieniu kamera serwuje samouczki w losowych momentach, więc któryś raz z kolei wciskasz przycisk od nagrywania, nie spojrzysz na ekran, bo przecież poczułeś przycisk wciśnięty pod palcem, po 2 minutach myślisz, że kończysz nagrywanie, a tam prompt na ekranie przypominający, że kamera ma opcję na przykład timelapse. Może chcesz sprawdzić, jeśli nie, to wciśnij nagrywanie raz jeszcze, aby rozpocząć rejestrację obrazu. Całe to menu jest do wyrzucenia. Max 2 potrafi rejestrować filmy w 10-bitowej głębi kolorów w rozdzielczości 8K do maksymalnie 30 klatek na sekundę, natomiast w 5,6K do 60, a 4K do maksymalnie 120, wszystko w całej sferze oczywiście. Pomimo małej matrycy 1 na 2.3, czyli dużo mniejszej niż u konkurencji, obraz tego co zauważyłem wydaje się bardzo ładny, a kamera dobrze oddaje kolory. GoPro poinformowało, że nie używa algorytmów do poprawy obrazu, a hasło True 8K odnosi się do tego, że kamera rejestruje realną rozdzielczość 8K w sferze, a konkurencja nagrywa w mniejszych rozdzielczościach i do 8K w sferze dobija algorytmami. Tu zdecydowanie należy pochwalić za naturalne kolory, dużo szczegółów i detali na obrazie. Obraz w moim odczuciu jest zdecydowanie ładniejszy niż u konkurencji. Dużą zaletą kamery jest również to, że posiada wbudowany GPS oraz rejestruje dźwięk z 6 mikrofonów jednocześnie i rzeczywiście działa to sprawnie.
GoPro Max 2 posiada 6 wbudowanych mikrofonów, aby można było ten dźwięk słyszeć w 360 stopniach. Aktualnie kamera jest bez żadnej osłony, nie mam żadnej osłony do niej, ale włączona jest automatyczna redukcja szumu wiatru, więc stoję sobie tutaj na tym moście, wieje dość, powiedzmy średnio, nie wieje jakoś super mocno, choć ma to jakieś podmuchy i sami teraz możecie się przekonać, jak ta kamera radzi sobie właśnie z takim wiatrem. Teraz właśnie taki mocniejszy podmuch. Natomiast, moi drodzy, warunków nie wybieram. Aktualnie jest przerwa w trwaniu nie huraganu, tylko sztormu, więc jest bardzo wietrznie. Akurat korzystam z tego, że przez chwilę zrobiło się niebieskie niebo, choć przez cały dzień jest ściana wody, jak można zauważyć po ilości wody, jaka znajduje się w tej rzece. Pada sporo, dookoła mnie pełno połamanych drzew oraz powylewanej tej wody wszędzie. Natomiast celem tego nagrania jest oczywiście sprawdzenie sobie, jak ten mikrofon sobie radzi w takich warunkach. Czekajcie, bo mam założoną tą kamerę właśnie na rękę. Skoro jest tu 6 mikrofonów, no to jeszcze klasyczny test dźwięku obracania się kamery oraz zobaczymy z takiej odległości, jak kamera sobie radzi właśnie z łączeniem obu, <laughs> kurde, wiatr mi tu targa, z łączeniem obrazu z dwóch soczewek, czy będzie widoczna ta linia cięcia, czy nie będzie.
Tutaj właśnie fajnie to widać, bo dookoła mamy sporo rurek, więc na nich będzie się to jak najbardziej ukazywać. Uwaga, obracam kamerę w tym kierunku, będę starał się mówić cały czas. Jeśli dźwięk będzie gdzieś tam przerwany, nie będzie słyszany tak jak powinien, no to tym gorzej dla kamery. Natomiast sami mogliście zobaczyć, jak to słychać i jak to wygląda. I będę szedł przed siebie i zróbmy ten obrót jeszcze raz. 360 stopni wokół własnej osi i sami zobaczcie, czy gdzieś ta linia cięcia się pokazuje. Teraz jest dźwięk, kamera jest skierowana ku dołowi. Ja mówię od spodu, więc mam nadzieję, że ten głośnik też mnie łapie. Oraz z góry teraz mówię do kamery. Teraz możemy się przekonać, czy głośnik z góry również radzi sobie tak samo jak poprzednie. I chyba to wszystko. A teraz finalny test, czyli kamerę obracam o 180, 190 stopni. Jestem pomiędzy dwiema soczewkami i zobaczmy, jak sobie teraz poradzi z bliskiej odległości oraz z maksymalnej, powiedzmy, wyciągniemy ten kijek do 120 cm. Na maksa wygląda to w ten sposób, a jeśli zmniejszę go do 25 cm, natomiast jeśli zmniejszę go do 25 cm i składając nie wyłączę kamery, to prezentuje się to w sposób następujący. Takie wyciągnięcie mojej ręki, powiedzmy na długość mojego ramienia. Obróćmy jeszcze w ten sposób, abyście sami sobie mogli zobaczyć, jak wygląda właśnie łączenie się obrazu. I co? Wyciągamy kijek dalej, spróbuję coś jeszcze nagrać. Z maksymalnej odległości mam nadzieję, że jakkolwiek mnie słychać. Przejdźmy może jeszcze na drugą stronę i cały czas oczywiście mówię w kierunku kamery, więc jest to, powiedzmy, ułatwione zadanie. Myślę, że tyle.
Jednak wszystkie dobre rzeczy, jakie można znaleźć w Max 2, nie mają znaczenia, ponieważ GoPro korzysta z przestarzałych technologii i rozwiązań. Ten sam procesor GP2, który pojawia się w kamerach GoPro od przynajmniej 4 lat, wykonany jeszcze w technologii 12 nanometrów, podkręcony do granic możliwości, pobiera dużo energii i generuje jeszcze więcej ciepła. Uwierzcie mi, daje o sobie znać bardzo szybko. Raz, że to on zapewne odpowiada za ograniczenia samej kamery, ograniczenia w menu, czy za brak jakichkolwiek nowoczesnych rozwiązań. Dwa, to przez niego kamera się grzeje i to bardzo. W domu przy 21 stopniach po 15 minutach nie można było kamery dotknąć od strony logo. Ten grill nie ma na celu chłodzenia kamery, tylko chroni nas, aby mniej parzyło podczas przypadkowego dotknięcia. Serio, kamera wyłączyła się już po 26 minutach z przegrzania. Konkurencja w takich warunkach wytrzymuje przynajmniej jedną godzinę jak X5 lub nie wyłącza się wcale i nagrywa do końca jak Osmo 360.
Na zewnątrz natomiast, kiedy było 11 stopni, nagrywała bez problemu przez 63 minuty, aż do rozładowania się baterii. Ale za to, że się niesamowicie grzeje, to od strony, z której wiał wiatr, na obiektywie pojawiła się para, co jest spowodowane dużymi różnicami temperatur między kamerą a zewnętrzem. Co ciekawe, ładowanie baterii w kamerze trwa 1 godzinę i 40 minut. Tak, dobrze słyszycie. Kamera ładuje się prawie dwa razy dłużej niż nagrywa, ponieważ nie posiada szybkiego ładowania. Bateria po 20 minutach jest naładowana do 30%, po godzinie do około 90%, a po wspomnianej godzinie i 40 minutach do 100%. To jest dramat. U konkurencji wystarczy około 20 minut do 80% i niecała godzina do setki. GoPro Max 2 nie posiada żadnej animacji podczas ładowania się baterii, ani nawet kolorowej diody, która sygnalizowałaby w prosty sposób bez uruchamiania kamery poziom naładowania. Świeci się tylko czerwona dioda, jeśli urządzenie jest ładowane i aby sprawdzić poziom naładowania, trzeba ją uruchomić. Jakby tego było mało, to dodatkowa ładowarka zakupiona osobno z dwiema bateriami jest równie beznadziejna, a do tego posiada ten sam losowy błąd, co ta dostępna dla kamery Hero 13, bo czasem ładuje jak chce. Raz pokazuje, że jedna bateria ładuje się szybciej, a raz druga, a finalnie to potrafi nie kończyć ładowania wcale. Brak aplikacji do edycji filmów 360 to duży problem. Co prawda możemy korzystać na PC z GoPro Player do bardzo prostej edycji lub użyć GoPro Quik na smartfonie i wbudowanego w niej edytora do tworzenia prostych, krótkich filmów na media społecznościowe. Na większe produkcje raczej odradzam. GoPro Quik na smartfonie służy również do zarządzania kamerą i program wymagany jest również do pierwszego uruchomienia w celu zarejestrowania kamery. Podsumowując, żadnych nowości czy nowoczesnych rozwiązań. Odnoszę wrażenie, że Max 2 to tylko desperacka próba przetrwania marki poprzez wypchnięcie na siłę produktu w cenie 520 euro. Co by nie mówić, marketing mają dobry, tylko zamiast wydawać pieniądze na reklamy i popularnych influencerów promujących ich sprzęt, przynajmniej połowę tej kwoty powinni wydać na rozwój, to byśmy dziś byli w zupełnie innym miejscu. Na chwilę obecną nie jestem w stanie polecić GoPro Max 2 nikomu, serio. Powoli kończąc, chciałbym tylko zaznaczyć, że nie jest to jeszcze pełna recenzja, a moje pierwsze wrażenia po kilku dniach użytkowania. Za kilka dni lecę na urlop i zobaczymy, czy po powrocie moje zdanie jakkolwiek ulegnie zmianie. I to tyle i aż tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, to sekcja komentarzy należy do Was. Doceniam, że zostaliście ze mną do końca. Do następnego materiału. Trzymajcie się, hej!